Pię- prawie pięćdziesiąt osiem centymetrów. Zobaczcie, jaka petarda. Patrzcie. Poszedł do domu. Sprawcą tego całego zamieszania z kleniem pięknym jest ten oto wobler mm, Mustang Minnow od Strike Pro. Mm, bardzo fajny woblerek sześć centymetrów, pływający, jednak ważący sześć gram, dzięki czemu można go posłać na dale-, dużą odległość. Dość agresywna praca, jak widać, na takim przedwiosie nie przeszkadza kleniowi, który zassał go w całości, więc no i sprowokował przede wszystkim do brania piękną rybę. No naprawdę, naprawdę spisał się bardzo, bardzo dobrze woblerek i na pewno warto go w swoim pudełku, arsenale kleniowo, jaziowo, pstrągowo, okoniowym mieć.